Anna Mucha padła ofiarą oszusta. Drży o swój los przez pikantne zdjęcia? Anna Mucha przekazała smutne wieści w mediach społecznościowych. Polska aktorka, która, tak jak wielu celebrytów, kocha podróże, podzieliła się historią z Bangkoku, gdzie spędzała wakacje. Gwiazda wyznała, że padła ofiarą oszusta, który wszedł w posiadanie jej pikantnych zdjęć. Szczegóły opisała w sieci. Anna Mucha padła ofiarą oszusta. Jej pikantne zdjęcia wpadły w niepowołane ręce. Anna Mucha chętnie prowadzi profil w social mediach, gdzie obserwuje ją aż dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy osób. Mimo wielkiej sławy gwiazda skrzętnie chroni swoją prywatność. Z tego względu wiele pikantnych zdjęć, jak również prywatnych kadrów przedstawiających najbliższych gwiazdy, Ania przechowywała jedynie w pamięci swojego telefonu, obawiając się, że wyciekną do sieci. Niestety, w trakcie podróży zagranicznej padła ofiarą kieszonkowca, który wykradł jej jedyny nośnik pamięci. Mucha nie kryła żalu i podzieliła się przykrą historią w sieci. Leżą teraz gdzieś na wysypisku elektrośmieci w Bangkoku. Także jeśli ktoś się wybiera do Tajlandii, to podróż może się zwrócić, zażartowała. Co więcej, Mucha przyznała w jednym z komentarzy pod wpisem, że próbowała wykupić swoje zdjęcia z rąk złodzieja, jednak jej próby kontaktu nie przyniosły żadnego efektu. Tylko kilku rzeczy żałuję w swoim życiu. Tych zdjęć żałuję bardzo. Pamiętam, jak próbowałam się jeszcze skontaktować ze złodziejami z nadzieją, że może wykupię swoje rzeczy. Bezskutecznie, dodała z rezygnacją. Fani reagują na przykre zdarzenie. Wsparli aktorkę? Obserwatorzy Ani na Instagramie tłumnie skomentowali wpis, poruszeni słowami gwiazdy.
Wielu próbowało pocieszyć ją i zaoferować jej pomoc w odbudowaniu galerii zdjęć. Wszyscy byli jednak zgodni w tym, że straconych kadrów nie uda się odzyskać, chyba że złodziej pójdzie po rozum do głowy, co stanowi jednak mało prawdopodobne rozwiązanie. A to był wielki błąd, kochana, zdjęcia analogowe na papierze są bezcenne. Cyfrowe giną, idą w zapomnienie. Papier przetrwa wszystko, poradziła fanka. Wielu fanów szybko przyszło aktorce z pomocą i zapewniło, że chętnie wykona jej zdjęcia lub udostępni kadry przechowywane w swoich telefonach. Pani Aniu, przykro to słyszeć. Współczuję. Mogę zrobić pani cudne zdjęcia, nigdy nie jest za późno, a pamiątka zostanie na całe życie, napisała inna z fanek gwiazdy. Celebryci również nie przeszli wobec niedoli ani obojętnie. O, ja mam twoje super sesje. Dorzucił fotograf znany z programu Top Model Marcin Tysz.